Cześć, dzisiaj przejdziemy się windami na Pileckiego 12 oraz Pileckiego 14 w Ostrołęce. Zapraszam. Zaczniemy od Pileckiego 12, gdzie mamy windę ATLIFT. Jezus, kurde, zawsze takim złomem jest. Nie no, wcześniej nie działało aż tak źle, ale teraz to jest jeszcze gorzej z tą windą. Z tego co widzę. Może zobaczycie, tutaj wam przybliżę. Widzicie, jak ona wolno jedzie? Ty, ja chyba utknąłem w windzie. Myślałem, że się winda w ogóle nie rusza, ale jednak jedzie. Kurde, ja się tej windy boję. Trochę. No bo nie wiem, jak wywali krańcowy czy coś. Bo potrafi. Ta winda jest do takich rzeczy zdolna. No to będzie nieźle. Uwaga w dół. Widzicie, jak wolno jedzie? No właśnie. Jeszcze na wyświetlaczu jeden pokazuje. Nie, naprawdę się tej windy się boję. <laughs> Teraz przechodzimy na Pileckiego 14 i mamy tutaj kolejną windę ATLIFT. Ta winda jeździ już trochę lepiej. Na szczęście. Ta winda już o wiele szybciej jedzie. Dobrze, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. No i widzimy się już w kolejnym. Cześć.